Szczerze mi się podobasz.
Crushi?
No, powiedzmy tak.
Okej, to ja mam challenge. Dostaniesz sushi zupełnie za darmo, jeżeli do niej zadzwonisz i powiesz, że ją kochasz.
Dobrze.
Po prostu?
Mogę zapytać, mogę.
No to dzwoń! Dobra, proszę bardzo. Sushi czeka.
Cześć Natalka, taki sprawę. Wiesz, szczerze mi się podobasz.
Powoli, powoli. Jaja chcę robić albo mówisz poważnie?
Nie. Nie, mówię na poważnie.
Traga pod Filipem jesteś.
Nie.
Ty jesteś obok Filipa, widzę, że jesteś Traga.
Nie, jestem w Warszawie.
Nie jestem Filipem.
Jestem w Śródmieście. No.
Dobra. Jarek, Jarek, Jarek.
Kocham cię, kocham cię.
Nie wiem, że ci za chuja, Jarek. Nie uda ci się mnie wkręcić.
No. No ale naprawdę szczerze cię kocham, no. Powiedz taki koniec, szczerze.
Tak?
Tak.
A, mamy parę! Potem sobie wyjaśnicie, ale tak? To już są oświadczyny?
No.
Dobra, tego nie było w moim bingo. Piszemy gratulacje Jarek, dobrze pamiętam?
Dziękuję, tak, Jarek.
Okej, jakby ja muszę sobie to wszystko przemyśleć i się ten, ale jesteś mocny zawodnik.
Dobra, dziękuję, dziękuję.
A jak jej to teraz wytłumaczysz? Znaczy i sushi to będzie cicho, co nie?
Nie wiem. Tak, ci.
To działa na dziewczyny.
Dobra, dziękuję.
No dobra, to proszę bardzo. <laughs> Proszę bardzo.
Dobra, dziękuję. Dziękuję.
To powodzenia z Natalką. Idź pod klatkę i na klatkę i do klatki. Pa, pa! <laughs>